Siemano mordy, ja jestem Fenkuuu, jesteśmy sobie w grze o nazwie Grow Castle. Ogólnie w tą grę kiedyś grałem sobie na telefonie, a teraz pobrałem ją na kompie, dzięki czemu mogę ją nagrywać, więc wiecie, możemy sobie popykać. Okej, jeżeli dotykamy naszych bohaterów, to mamy jakieś tam super umiejętności, teraz nie mamy many, żeby to użyć, dostaliśmy jakieś skill pointy i ogólnie jeśli chodzi o tą grę, to zobaczymy w ogóle, czy da się z tego jakieś odcinki nagrywać, ponieważ ta gra to w zasadzie jest taka gra trochę typu idle. Okej, to nam przyspiesza prawdopodobnie pojawianie się naszych skilli, więc trochę zrąbałem, że to użyłem. Dobra, i nie udało nam się przejść pierwszej fali, naprawdę. Trochę lamersko z naszej strony. Okej, dostaliśmy za wbicie poziomu prawdopodobnie podlepszenia, które możemy sobie tutaj użyć. Podlepszymy sobie na 2 razy naszych łuczników. Podlepszymy sobie wieżę, żeby mieć więcej życia. Tutaj sobie stworzymy... Aha, nie mam już pieniędzy, żeby <laughs> cokolwiek stworzyć, więc nic nie będziemy tworzyć. Podlepszymy sobie jeszcze raz łuczników. I może teraz jak zagramy mądrzej, to uda nam się pokonać tą falę. Te pierwsze fale nie są jakieś ciężkie. Wydaje mi się, że głównie te odcinki będą polegać na tym, że ja poza odcinkami będę farmić na przykład pieniądze, a później na odcinkach będziemy to sobie wydawać i starać się jakoś to progresować. Oczywiście, wiecie, z tej gry nie da się tak nagrywać, że wiecie, wszystko będę nagrywać, po prostu co jakiś czas będę pokazywał wam mój progres. Okej, tutaj będzie problem z tą falą, już widzę, bo dosyć ciężko nam idzie przejście tego. Dobra, zwiększenie obrażeń. To jest chyba zwiększenie obrażeń wszystkich, nie jestem pewien. A podlepszyliśmy sobie już wieżę tak, że możemy sobie nowego bohatera wybrać. Nie wiem, czy to jest nowy bohater, nowa wieżyczka, nowy heroes. Ogólnie mi scroll nie działa, więc czasami leci do góry, jak scrolluję na dół, więc trochę lipa. Możecie zostawić łapeczkę w górę, wtedy będzie więcej wyświetleń, oglądać do końca, to może zarobię na nową myszkę. Jestem ciekaw, co się w tej grze zmieniło, bo ja bardzo dawno nie grałem. Na pewno nie było tego alchemisty, tego na pewno nie było, tego też raczej nie było, tego chyba też, Poseidona też nie było, Goblin był, Defender był. A w co chcemy w ogóle sobie zainwestować? Nie wiem, kto jest najmocniejszy, nie wiem, może w tego Zeusa. Tak w zasadzie później mamy statystyki, kto ile nam bije, ale to chyba nie tutaj. Kurde, nie wiem, gdzie to dokładnie było. Może to dopiero później się pokazuje, który z bohaterów bije ile obrażeń i wtedy po prostu możemy sobie ich wybierać według tych obrażeń. No bo teraz tak w zasadzie nie mam pojęcia, czym miałbym się kierować wybierając ich. Więc weźmy sobie, kogo sobie tutaj zabrać. Wydaje mi się, że ten Zeus może być fajny i ciekawy. Tylko że on 7000 kosztuje, to nas nie za bardzo stać. Więc co, lecimy sobie kolejną rundę. Oczywiście pewnie znowu ją przegramy, no bo to jest chyba ta runda, gdzie było mnóstwo katapult plus boss, więc jesteśmy tutaj dojeżdżani po prostu. Ej, czekajcie. Nie idzie nam wcale to jakoś mega ciężko, więc jest szansa, że jeżeli podlepszymy to i troszeczkę naszych łuczników, to uda nam się to wygrać. Okej, sprawdźmy teraz. Czy może teraz będziemy mieli wystarczająco siły, żeby to wygrać? Chyba tak, raczej to wygramy. Zaraz zresztą zobaczymy. Największy problem jest z tym bossem, ale jeżeli zostanie tylko boss, to Okej. Dobra, udało się. Tak bym powiedział, że na styk, ale zwycięstwo to zwycięstwo. Podlepszymy sobie tutaj naszych łuczników. Tutaj powiększymy sobie naszą wieżę. Możemy już postawić wieżyczki przed naszą bazą. Tylko że jedna kosztuje 2000, którą chcemy kupić, a jedna 1000, a my nie mamy niestety aż tyle pieniędzy, więc musimy poczekać. Tutaj poradzimy sobie prądem. Ok. Czy zarobimy teraz 1000? No nie udało nam się zarobić, więc szybko walimy następną. I zbieramy łącznie 3000, żeby podlepszyć sobie dwie nowe wieżyczki. Czemu to jest szósty poziom, mamy bossa? Aha, dobra, bo to jest nasz poziom szósty, a level gry nie widać go tutaj. Dobra, nie udało nam się pokonać. Zabrakło bardzo mało. A level gry gdzie widać? W sensie level fali? Halo, halo. On normalnie był gdzieś pokazany, ale go pewnie teraz albo nie widzę, albo jeszcze go nie widać. Jeżeli dam battle... Aha, wave 5. Okej. Dobra, to nie wiem, dlaczego wcześniej mieliśmy bossa. Wydawało mi się, że co 5 fal powinien być boss. A tutaj tak dziwnie nagle wyskoczył. Okej, zabijemy go? No nie udało się. Jeżeli podlepszymy sobie bazę... Aha, dwa razy nam się nie uda. To spróbujmy raz podlepszyć i może dzięki temu będziemy mieli wystarczająco wytrzymałości, żeby przejść tego bossa. Ogólnie później ta gra się rozbudowywuje. Im dalej przejdziemy, tym pojawiają się nowe rzeczy. Po pierwsze, będziemy mogli mieć aż 12 bohaterów. Będziemy mogli atakować inne wioski, nie innych graczy, tylko po prostu wioski. Będziemy mogli walczyć ze smokiem i takie tam różne rzeczy. Dobra, podlepszmy sobie naszych łuczników, idźmy walczyć dalej i zbieramy 2000 na wieżę, która będzie strzelała piorunami, albo na Zeusa, który nie mam pojęcia, ile kosztował, ale po tej rundzie sobie sprawdzimy, ile kosztował Zeus. Zeus kosztował, okej, dużo. Nie wiem, czy chcemy tyle wydawać. 7,5 tysiąca prawdopodobnie. Dokładnie, 7,5 koła. Dobra, to jeszcze trochę musimy na niego pozbierać. Jak za rundę dostajemy 500. Czyli musimy przejść jakieś 15 rund, coś takiego. Dobrze, chyba policzyłem. Okej, to póki co lećmy do przodu, żeby uzbierać pieniądze. Potrzebujemy 10 tysięcy łącznie. Najpierw kupimy sobie tą wieżę za 3, a później tego Zeusa za 7. Nie będziemy sobie podlepszać tego za level. Póki idą nam te rundy, to nie będziemy wydawać naszych punktów. W momencie, kiedy będziemy mieli problem z rundą, prawdopodobnie to będzie runda z bossem. Ok. Nie wiem, o co chodzi z tym klikaniem na tych łuczników, bo nie grałem w tą grę, jak to dodali. Ok. To też pierwsze, co widzę. Next point. Co to jest za podlepszenie? Ale zmieniła się ta gra. Wow. Tego się nie spodziewałem, że tutaj coś takiego dodali. Więc jak widzicie, tych podlepszeń w tej grze jest dosyć sporo.
do odblokowania i spróbujemy sobie w ogóle przejść tą grę na fulla. Aczkolwiek, żeby przejść ją na fulla, to prawdopodobnie tych odcinków będę musiał masakrycznie dużo dodać, ale no spróbujmy. Jeżeli będę wam tylko pokazywać progres na odcinkach, to wydaje mi się, że nie będzie z tym problemu. Okej, podlepszyliśmy sobie tą wieżę. Dalej nie widzimy z tych statystyk, co zadaje najwięcej obrażeń, ale jakbym miał zgadywać, to najwięcej obrażeń zadają ci łucznicy. Okej, mamy bossa, ale spokojnie go pokonamy. Okej, udało się. Wydawało mi się, że się nie uda, ale się udało. I co, teraz zbieramy 7000 na podkupienie sobie Zeusa i zobaczymy, co dalej będziemy robić. Możliwe, że odblokujemy coś jeszcze w międzyczasie, jak będziemy podlepszać wieżę. Ale póki co naszym głównym celem jest właśnie kupienie tego Zeusa. Brakuje nam 5,5 tysiąca. Z jednej strony to jest dużo, z innej strony za tę rundę dostajemy coraz więcej. Wcześniej dostawaliśmy 500 golda, teraz jesteśmy w połowie, już mamy 500, chyba 1000 dostaniemy za tą rundę mniej więcej. Więc dwa razy tyle co wcześniej, nawet 1100 bym powiedział, więc idzie wszystko w dobrą stronę. 4000, czyli jakieś 4 rundy, coś takiego. Więc idealnie dojdziemy sobie do piątego poziomu, gdzie jest boss. I tam się pewnie zatrzymamy. Będziemy musieli chwilę pofarmić. Zobaczymy, czy ten Zeus będzie bił jakieś ładne obrażenia. Okej, mamy mapę. I teraz o co chodzi z tą mapą? Tutaj jeżeli wyjdziemy, to możemy bić wioski, które będą dawały nam pieniądze. Spróbujmy sobie pokonać jakąś pierwszą lepszą, ale raczej się nie uda. Ma 3,5 tysiąca zdrowia, my mamy tylko 300, więc nawet bez sensu było próbować. Okej, podlepszmy defensa naszej bazy i farmimy pieniążki dalej. Jesteśmy już za połową tego, co powinniśmy zdobyć, bo potrzebujemy 7000. Dobra, ci nasi łucznicy sobie radzą dosyć ładnie. Myślałem, że te katapulty nas dojadą przez chwilę. Dobra, teraz jest fala z bossem, więc musimy uważać, żeby nie dostać w pierniczu, aczkolwiek będzie ciężko o to. Weźmy sobie to. Okej, idzie teraz ten boss. I czy go pokonamy? Ej, poszło nam w sumie łatwo. Myślałem, że będzie ciężej. Okej, dobra. I teraz mamy naszych ludków, którzy będą kopać nam pieniądze. Dostajemy 14 tysięcy na godzinę. Nie jest to jakoś super dużo. Oni mogą kopać albo złoto, albo czarne kryształy, ale niech kopią złoto. Złoto nam się bardziej przyda. Okej, nie wiem dlaczego automatycznie wróciło. I możemy podlepszać tych naszych ziomeczków, jak przed chwilą tutaj było widać, za skrawki jakby, za takie papierki oraz pieniądze. Tych raczej nie mamy tych skrawków. Nie pamiętam, z czego one wypadały. Możliwe, że z zabicia bossa. Kurde, nie pamiętam, już dawno mega w to grałem, więc przepraszam was, że nie pamiętam. Okej, to może zwiększę jakąś prędkość tych łuczników.
Okej, tak, na chwilę zwiększa ich prędkość. Tracimy manę, ale szybciej strzelają, okej. Dobra, i możemy sobie kupić Zeusa, wykosztować się na niego. No trudno, więc zjeżdżamy sobie na dół. Tutaj mamy jakichś magów, jakiegoś druida, asasina, ale kupmy Zeusa. Z tego co pamiętam, to on był dobry. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Bije 54. W porównaniu do tych naszych innych, ten bije 11, ten bije 16, ten po prostu cooldown zmniejsza. On jest po prostu do wyrzucenia, tak szczerze. Nie przyda nam się do niczego. Nie wiem, będziemy mogli zamiast niego zrobić, kto wydaje się lepszy. Może druida? Nie wiem, zobaczymy zresztą. Golem Mastera możemy zrobić zamiast niego. Nie pamiętam, którzy byli dobrzy. Chętnie bym też potestował tych, którzy są nowi, których nigdy nie używałem. Ale dobra. Sprawdźmy, jak będzie szło temu naszemu... Okej, on coś atakuje, czy nie? Aha, dobra, on atakuje automatycznie. Jeżeli tutaj czas minie. Po prostu piorunami razi. Okej, dobra. Jeżeli to użyję, aha, nie zmienia to tego czasu. Okej, możemy sobie teraz podlepszyć. Co chcemy sobie podlepszyć? Podlepszymy sobie może wieżę. Tutaj możemy sobie na pewno podlepszyć naszych łuczników. Chyba w nich na początku będziemy szli, bo oni są dosyć ważni. Wykosztujmy się i lećmy dalej. Wydaje mi się, że w tym odcinku spróbujemy pokonać pierwszą wioskę, tą, która ma 3000 zdrowia. Nie powinno to być ciężkie, tylko musimy się troszeczkę dozbroić. Podlepszymy sobie naszego wojownika. Jeżeli chodzi o manę, to ona się zwiększa co rundę, czy jak to jest? Czekajcie, czy mam tutaj podlepszenie many? Nie tutaj. Tutaj potrzebujemy 250 poziom, żeby cokolwiek podlepszyć. A te podlepszenia są w miarę ciekawe, po 10% obrażeń. Tutaj jest jakieś podlepszenie na manę? Nie za bardzo. Okej. Okej, podlepszajmy sobie łuczników i wieżę. Mamy już 400 zdrowia plus miejsce na dwóch bohaterów. Ale tak jak już mówiłem, na razie nie będziemy sobie ich kupować. Na razie podlepszamy naszych łuczników i wieżę po to, żeby zdobyć pierwszą wioskę naszą. Raczej nam się to uda, nie będzie to ciężkie. Mamy tylko 2600 mniej zdrowia niż tamta wioska. Okej, możemy sobie podlepszyć naszego ziomeczka. Ogólnie to podlepszanie jest dosyć tanie na początku, tylko 250 kosztuje, więc myślę, że powinniśmy podlepszyć większość. Ale w związku z tym, że mamy dwa miejsca, to aż głupio tak, żeby to stało puste, więc zbieramy 5000 na golema. 5000 to są jakieś dwie rundy prawdopodobnie, więc ta i jeszcze dwie oprócz tej i powinniśmy mieć wystarczającą ilość. Tylko że to teraz jest runda z bossem, tak? Tak, dokładnie. Więc ostrożnie, żeby ten boss nas nie dojechał. Dobra, zrespimy sobie naszych rycerzy i udało się pokonać bossa. Brakuje nam 1300, 1200 w sumie. I uwaga, teraz moment prawdy, czy uda nam się zrobić. Raczej uda nam się zrobić to 1200 teraz na tym wave'ie. I kupujemy sobie druida, z tego co pamiętam.
I możemy zobaczyć, jak dużo nam brakuje w momencie, kiedy kupimy tego druida, żeby pokonać tą wioskę. Ok, tutaj bierzemy sobie to. I gdzie jest ten druid? Ok, <laughs> on kosztował trochę więcej niż myślałem. To ja pomyliłem tego druida z kimś? Nie, nie mam pojęcia, coś źle spojrzałem. Jeszcze 2000 potrzebujemy, więc jeszcze tego wave'a musimy jednak pokonać. Pojawmy sobie tych, tutaj strzelmy piorunami. I zarobimy jeszcze tysiaka, czy nie? Zarobimy tysiaka. Brakuje nam 400, 300. Naprawdę brakło nam 130. Dobra, to musimy jeszcze na szybko tą rundę jeszcze raz przejść. W sensie to jest nowa runda, więc nie jeszcze raz, ale jeszcze tą rundę. Okej, dobra, przejdźmy ją. Nie wychodźmy z niej. Chciałem z niej wyjść, ale to trochę głupie. To 2 sekundy czy tam 5 sekund różnicy. A zawsze będziemy mieli trochę więcej pieniążków. Podlepszymy sobie naszych łuczników czy coś. Okej, mamy 9 kafli i idziemy sobie na dół, scrollujemy. <laughs> Jeźdź, denerwujemy ten scroll, że on tak średnio działa. Okej, podlepszmy sobie go od razu na wyższy poziom i sprawdźmy na mapie. Okej, jeszcze zanim tam pójdziemy, podlepszymy sobie naszych łuczników i sprawdźmy na mapie, ile nam brakuje, żeby pokonać najsłabszą wioskę. Zrespmy sobie tych. Okej, chyba brakuje nam dosyć dużo. 3000 zdrowia im zostaje. My nie wyrabiamy totalnie, żeby ich żołnierzy niszczyć, więc na pewno musimy sobie łuczników nowych zrobić, żebyśmy może wyrabiali ze strzelaniem do nich. Ale okej, tutaj widzę, że też jest ciężko, więc też ta fala nie poszła nam najlepiej. Dobra, jaki plan chcemy, co chcemy tutaj podlepszyć? Albo nowego bohatera, który będzie, nie mam pojęcia kto, albo podlepszyć te nasze wieże, tą, która strzela elektrycznością, albo tą, która strzela ogniem. Ale dobra, podlepszymy sobie tą, która wali prądem. Nie patrzyłem, ile obrażeń jest więcej. Trochę błąd z mojej strony. No ale na pewno coś się tam podlepszyło. Okej, walnijmy tutaj prądem. Ciekawe, czy teraz uda nam się przejść tą falę, czy nie. 300 zdrowia, wcześniej jej nie przeszliśmy. Ej, dobra, poszło nam lepiej. Jeszcze dostaliśmy skill pointa. Oczywiście walimy sobie wszystko w naszych łuczników, czyli tylko 2 razy ich podlepszymy. Wiecie co, widzimy się za chwilę, jak będę miał więcej pieniędzy. Dobra, uzbieraliśmy sobie 15 tysięcy, wbiliśmy 3 poziomy. Ogólnie z tego co widzę, to raczej pomysł na tą grę będzie taki, że będę farmić na cięciach, a budować po prostu przy was. To chyba będzie najlepsza strategia. Fakt faktem, jeżeli będę, nie wiem, na przykład zbierać pieniądze, na przykład przez 10 rund zamiast od razu podlepszać, to będę wychodził z tym na plecy, niż jakbym od razu podlepszał, bo przez to będę dłużej przechodzić te rundy, no ale cóż, życie, jakoś to przeżyję. Mamy 15 tysięcy i teraz pytanie, w co by było najlepiej włożyć te 15 tysięcy? Mi się wydaje, że najlepiej by było podlepszyć naszych łuczników, więc wrzućmy sobie trochę w nich, trochę w wieżę, żeby mieć te 600 zdrowia. Mamy dodatkowe miejsce tutaj na nowego bohatera, ale tak naprawdę tego miejsca mamy o wiele więcej. Dobra, podlepszyliśmy sobie tutaj trochę i sprawdźmy, czy trochę sprogresowaliśmy, czy dalej dużo nam brakuje, żeby Żeby, wiecie, tutaj pokonać tą wioskę. Ej, wydaje mi się, że uda nam się to pokonać. Aczkolwiek zaraz się skończy nasz bonus do speeda. Okej, udało się pokonać, więc pierwsza wioska zniszczona. Moglibyśmy sobie ją podlepszyć, ale nie mamy pieniędzy. Dzięki niej będziemy dostawać co 60 sekund 400 golda, więc miło. I co, póki co to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli gra wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, siemano.